Teraz się już nie wywiniesz.
Ale ja tylko kręcę kebaba.
Przecież to wszystko legalnie.
A idź pan.
Daj mi spać!
Ananas na pizzy to przecież nie zbrodnia.
Ej, lamusy! Zróbcie z tego użytek.
Stać! Zatrzymać się!
Dawać, dawać, dawać!
Dobra, teraz musimy być cicho. Bardzo cicho.
Kurczę, wyglądało smacznie.
Brawo, wydałeś nas przez rosół.
Tu są, tędy!
Ej, chłopaki, zaczekajcie! Wygodne nawet.
Wyglądam w tym jak klaun.
Szybko, tutaj!
Znowu mam bana. No ja nie mogę. Trzymaj te dia... Co jest?
Wow, serio?
Co do...
Ci, cicho! A nie możemy po prostu spróbować przekopać się przez kibel?
Nie no, serio to byłby najgłupszy pomysł świata.